Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy 26 grudnia, drugi dzień świąt. Ja zaraz wybieram się na kolejne rozjazdy rodzinne, ale jeszcze chciałem Wam nagrać jeden filmik. A w tym filmiku chciałbym się skupić na tej dziewczynie, czyli na naszej pięknej Fionce. Fionka 9 dni temu się wykociła, no i pojawił się oczywiście problem. <clears throat> Problem polega na tym, że niestety, ale mamuśka w dalszym ciągu nie ma mleka, bo w poprzednim wykocie też nie odkarmiła młodych, były po prostu wychodzone, no i po prostu padły, były dwa króliczki, nie odchowała. No i teraz sytuacja jest podobna, przy czym od początku trzymałem rękę na pulsie, no i zacząłem dokarmiać młode od trzeciego dnia. Mamuśka urodziła szóstkę maluchów, niestety jeden padł, właśnie tego trzeciego dnia, kiedy zacząłem dokarmiać. Pozostała piątka żyje, ma się dobrze. A co chcę zrobić dzisiaj i Wam pokazać, słuchajcie, zacząłem uprawę w domu kiełków z lucerny. Ręka mi się trzęsie, ale to jest zimno, bo jest troszeczkę chłodno. Zacząłem uprawę kiełków. Dzisiaj sobie te kiełki spróbujemy jej podać, zobaczymy, jak ona na to zareaguje. Myślę, że dosyć pozytywnie. Dlaczego kiełki lucerny? No chyba są najzdrowsze te kiełki właśnie lucerny dla takich samic, które karmią. Ja osobiście zobaczyłem na jednym z kanałów o królikach, że właśnie jeden pan hoduje kiełki dla króliczków, ma ich dosyć sporo. Ja używam z takiej zwykłej kiełkownicy domowej, więc tych kiełków nie jest za dużo, ale spokojnie cały czas tam będę je po prostu podlewał tak dalej, więc będą rosły na bieżąco, co kilka dni będziemy mogli takiej samicy, która karmi, podawać takie właśnie kiełki lucerny. A jaki mój pomysł jest na te kiełki? Zamontuję, słuchajcie, taki zwykły pojemnik na wodę, bo ona tutaj ma jeszcze taki pojemnik, ale ja przykrywam go ręcznikiem, więc on nie zamarza. No i damy sobie takiego, słuchajcie, taki właśnie pojemnik na wodę i tam sobie wsypiemy właśnie te kiełki z lucerny. Zobaczymy, jak to pójdzie. A w sumie i tak trzeba będzie zamontować te pojemniki metalowe, trzeba się z nimi przeprosić, no bo tej nocy już był mróz -6. No i tak, ręczniczek damy sobie na razie gdzieś na bok. Ola, odsuń się, bo ja nie mam czasu. Stoi Fiona za kamerą, <laughs> wy tego nie widzicie, ale wygląda to mega zabawnie. Co ty tam kamerujesz coś? Tylko mi nie przewróć telefonu. O nie, to jest urwany. Dobra, muszę iść po inny ten. No dobra, musiałem wymienić, bo był jeden urwany ten uchwyt. Fiona, zostaw telefon, proszę cię. Zostaw. Odsuń się, idź tam do młodych, idź do młodych, idź do młodych. O, poszła sobie. Dobra, zakładamy. Zawsze zapominam, czy to się zakłada tak, czy na odwrót. Chyba tak. Założymy w miarę nisko, tak żeby potem ta młodzież, jak się, miejmy nadzieję, odchowa, to żeby sobie mogła spokojnie pić. Albo właśnie te kiełki jeść.
Dobra, montujemy. Co to nie pasuje? No i wkładamy, słuchajcie, kiełeczki. Zobaczymy, jak ta nasza mamuśka zareaguje. Obracamy. Tolka tam szczeka. Nie wiem, na kogo ktoś idzie. Dobra, zamykamy. No chodź tu, perełeczko. Wystraszyła się. Dobra, muszę ją wypchać. No a tutaj właśnie mamy mamuśkę z młodymi. Jak widać, dosyć fajnie przykryte gniazdko. Te butelki to oczywiście nie alkohol, to są buteleczki, znaczy one są po alkoholu, ale to są buteleczki, w których mam ciepłą wodę. Po prostu chodzę, dolewam ciepłą wodę, a tam w rogu, nie wiem czy widać takie białe, to jest czujnik temperatury. Zamontowałem tutaj, słuchajcie, czujnik temperatury i śledzę na telefonie tak mniej więcej, jaka ta temperatura jest i po prostu przychodzę, te butelki wymieniam. I powiem wam szczerze, że ostatniej nocy było minus 6 stopni, a w klatce było około 4 na plusie. Także dosyć fajnie, o, a tak się prezentują maluchy. Stresujecie, widzę, jak chciałem wam wszystko pokazać. Tak, bo zaraz będziemy karmić, no ale brzuszki puste, także będziemy tutaj zaraz dokarmiać. A Fiona, ty co? Nie pójdziesz ten? A cieplutkie, fajne, o, takie 9 dni, a oczka jeszcze mają nieotworzone. Nie wiem czemu. Chyba przez to, że nie są karmione mlekiem matki. Idź tam, idź, pokaż jak jesz ładnie. No trochę cię postresujemy, ale... O, proszę bardzo, je. <laughs> Także mam nadzieję, że... A czemu daję jej kiełki? Słuchajcie, ona to nie jest tak do końca, że w ogóle nie karmi. Ona coś tam karmi, bo widzę tam nieraz wieczorami, jak otwieram klatkę, to te młode pod nią leżą i doją te cycki. I czasami po prostu jak przychodzę, bo ja karmię je co 12 godzin, ale jak przychodzę, to czasami delikatnie coś w tych brzuszkach mają. Także ona nie ma, znaczy ma troszeczkę pokarmu, ale nie na tyle, żeby je wykarmić. No a taka lucerna, te jak to się mówi, nie nasionka, tylko kiełki, o kiełki, no to jest ponoć bomba witaminowa. Także jak najbardziej być może wspomoże to mleko, że ta samica będzie miała coraz więcej tego mleka, chociaż wątpię. No ale na pewno to nie zaszkodzi. No. Widzicie, całą taką miskę wmuciła w kilka sekund, a wyhodowanie <laughs> tego to jest, nie wiem ile to miałem, 5 dni? No chyba tak, bo w sobotę zacząłem jeść. Sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, tak. Czterodniowe kiełki. Oczywiście ona jest kilkupoziomowa, więc tam jeszcze dwa poziomy tych kiełek jest, także na jutro i na pojutrze będzie miała. No a dzisiaj trzeba będzie na tym pierwszym poziomie nowe kiełeczki, że tak powiem, zasadzić. No dobra, ja mam wiaderko, weźmiemy sobie to młodzież, bo idziemy sobie ją nakarmić. Ty się mamuśka tam nie denerwuj. Zaraz zobaczymy, ale cieplutkie są, ja dotykam rączką to. No tu mamy jednego.
Gdzieś tu jest jeszcze, o, się tak pochowały, wiecie. Ona mnie nie atakuje, ona kompletnie mnie nie atakuje, toleruje mnie w 100%. Ja, widzicie, grzebię tu w tym gnieździe, potem biorę je do domu, karmię, odkładam, a ona nic kompletnie im nie robi, mi nie robi, także bardzo fajna matka. A co na dodatek, to jeszcze jak przychodzi, słuchajcie, wieczór, to ona po prostu dościela to gniazdo. Ja widzę, że ona po prostu dba o tą młodzież, docenia to, że ja tu przychodzę, je dokarmiam. No i docenia to, no i też się nimi fajnie opiekuje, ja jej pomagam, no i tak sobie w zgodzie żyjemy. No, a tu mamy młodzież, tu mamy bigla, a idziemy sobie teraz pokarmić tą ferajnę. No jest piątka fajnych króliczków, zaraz sobie oglądnę, ale jeszcze oczku widzę nie otworzyły, nie wiem czemu. Już kurde, 9. dzień, tak? Od wtorek. Wtorek to był tydzień, środa, 8, 9, no tak. 9 dni nie otworzyło oczków. No, zestaw już jest, jest i mleczko już zrobiłem wcześniej, żeby się ochłodziło. Kawka. No i dobra, bierzemy się za robotę. No i dobra, zaczynamy. Tu mam drugie wiadereczko przygotowane, puste. Będę sobie je tam odkładał. No i wyjdź, a mam taką jedną zimną rękę. Może być to dla nich nieprzyjemne. Teraz znajdujemy się w takim pomieszczeniu gospodarczym, gdzie mam cały grajdołek, także przepraszam za ten syf. No i dobra, jest i pierwszy. Proszę, tak się prezentuje. No zimną mam rękę, co? Zaraz sobie zagrzeję to, mam kawę to. Ach, pojadłem z włosami.
Hej, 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 chodźcie tu wszyscy, to kanał to dla króliczy raj. Hej, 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 patrzcie na króliki, każdy z nich to króliczek barona skarb. Witajcie w moim świecie, gdzie uszy.
No i na koniec zawsze po każdym karmieniu jeszcze tak brzuszek im masuję. Ponoć tak trzeba, więc tak robię. Czasami po prostu jak im tak robię, to się potrafią rzesikać albo kubkę zrobić, także coś im to tam pomaga w takim przemianie. No, też chłopoczek sobie pije, także głodne są. Muszę je tak delikatnie przytrzymywać, bo one się bardzo lubią w tą ciepłą dłoń wtulać. Ale głodne są na 100%, bo piją jak szalone. No i słuchajcie, po robocie idę właśnie z maluchami. Nie wszystkie trzeba było karmić. Niektóre miały brzuszki pojedzone, przez to właśnie mówiłem, że samica trochę pokarmu musi mieć. Wszystkie kiełki zjedzone, a my sobie otwieramy i wkładamy maluchy. Butelki trzeba powymieniać, ale to za momencik. No i jedziemy po kolei. Jeden.
Trzeba liczyć, żeby być pewnym, że się jeden po drodze nie zgubił. Drugi. Drugiego, o, to jest drugi. Przyszła matka, cześć. Trzeci. Proszę bardzo. Ten taki najlichszy. Nie bój się, matka. Nic się tu nie dzieje złego. Dobra, czwarty. Także nie wszystkie są. Tam dobrze zamieszam, tak żeby się... O, i tu jeszcze taki maluszek, proszę bardzo. Malutki. O, żebyś mi nie wypadł. Czasami. No, matka, dbaj tu o te maluszki. Ja ci tu przykryję. Zamiast ciebie, o. Ja wiem, że ty byś przykrył, ale taki kawałek styropianu mam. Tu też mam styropian. I od tej strony tam też widać styropian przyłożony, także klatka jest obłożona. No i co, zabieramy butelki. To mogę wiadereczko odłożyć. Zabieram, Fionka, tobie butelki, idziemy napełniać i w sumie jestem ciekawy, jaka to jest temperatura. Butelki załadowane, już są cieplutkie. Tu jak widać Fionka, ona się lubi nastawiać nad tymi buteleczkami. No i to by było na tyle. Jeszcze muszę przysłonić tą klatkę. A ja z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie po raz już kolejny podziękować Jirkowi za kolejne wsparcie kanału. Jak zobaczyłem wczoraj kwotę, to mnie o mało ze stołka nie przewróciło. Bardzo serdecznie Ci dziękuję. Jest mi niezmiernie miło, że takie duże wsparcie okazujesz temu kanałowi, no i króliczkom. No i co, mogę Wam życzyć szczęśliwego nowego roku, wszystkiego co najlepsze, wszystkiego co sobie zażyczycie, wspaniałych, nie wiem, podróży w przyszłym roku, spełnienia marzeń i tak dalej. <laughs> Wszystkiego co najlepsze. No i co, trzymajcie się, do następnego, na razie.